Szczęść Boże, gwarkowie!
Ja nie dbam o czerwony nos i o to, że wciąż tyję. Ja biorę kufer w ręce swe i piję, i piję, i piję. Ja nie dbam.
Dzisiaj w tak pięknym dniu, kiedy mogliśmy się wszyscy razem spotkać i świętować. I cieszę się, że możemy świętować chyba w trochę lepszej atmosferze niż przez ostatnie lata, bo te wydarzenia ostatniego czasu pokazały, jak ważny jest węgiel, jak ważne jest górnictwo dla Polski. Wszyscy ci, którzy mówili, że górnictwo nie ma już przyszłości, no będą musieli zamilknąć.
Dzisiaj na tej sali nie ma stanowisk, nie ma funkcji, jesteśmy wszyscy gwarkami. Jest jedna bardzo ważna funkcja, to jest prezesa piwnego, pod którym wszyscy musimy się, do którego wszyscy musimy się podporządkować. Moi drodzy, tak jak mówiłem przed chwilą, żyjemy w trudnych, niepewnych czasach. Dzisiaj będzie wspaniała zabawa. Szczęść Boże, dziękuję bardzo.
Wyciągasz mnie, ja biorę kufer w ręce swe i piję, i piję, i piję. A gdy nadejdzie sądu czas i stanę u stóp tronu, pokłonię się aż po sam pas i rzeknę bez pardonu. Rozkoszy rajskich nie chcę znać i wiedzieć, gdzie się kryją. Lecz tam mnie, dobry Panie, stać, gdzie piją, gdzie piją, gdzie piją. Rozkoszy rajskich nie chcę znać i wiedzieć, gdzie się kryją. Lecz tam mnie, dobry Panie, stać, gdzie piją, gdzie piją, gdzie piją.